I dalszy rozwój przyjdą same. Powodzenia! Nagrywasz już, nie?
No.
A, wiedziałem.
Ej, ale tak fajnie, dobra, już mi się jednak podoba, tak wrócić do szatni, tak się przebrać, taka miła atmosfera, wiem, że potrenuję.
Praca w re.
Co się tu dzieje? Jak zwykle pan z kamerą pierwszy.
To dla zdrowia, wiecie, żebym nie był chory.
Ja w ogóle ostatnio cytryny dobrej kupić nie mogę. Same jakieś takie brzydkie. Ja nie wiem, producenci cytryn, proszę się ogarnąć.
Nie wiem. Jak w Champions League, co?
Dokładnie.
W korytarzach.
Wszystkie topowe zespoły no, grałem, ale Zaksy nawet nigdy blisko nie było. Najwyższa pora.
Lipa ostatnio powiedział coś, nie? W wywiadzie. Przed Zaksą. No i jak się skończyło? Ja się wolę siedzieć cicho, nie wychylać. Idę sobie na siłownię, zrobić ćwiczenia na kolanko, na bark. No i wygramy, no.
Właśnie mecz z Zawierciem, Zawiercie w meczu z Warszawą.
Ja tego pana nie znam.
Ja pierwszy raz człowieka widzę. <laughs> Nie. Zaczynasz pierwszy?
Ja pierwszy. No nie wiem, no w sumie w hierarchii zespołowości jesteś wyżej.
Dlatego nominowałem cię do odpowiedzi.
Ja z miłą chęcią obejrzę finał Ligi Mistrzów ze względu na to, że doszliśmy do takiego momentu, gdzie możemy cieszyć się z udziału polskiej drużyny, która stanowi...
Ja nawet po spotkaniu powiedziałem, że jeżeli Jastrzębie będzie grało tak jak z nami w półfinale, to jest w stanie wygrać ligę i mam świadków. Byłem sam. <laughs> Żartuję.
Dobre przyjęcie, pierwszy tempo.
Taśma, uwaga, uwaga!
Do Barry'ego? Nie, ja bym do siebie wystawił, ale mnie nie ma. No tylko przyjęcie, ja dobrze. Ja dobrze.
No oczywiście, zawsze no. Lipa dobrze.
Yeah! Yeah! Yeah!
No. Trzy. Potrafi w oparte.
Z Tomasem Shelby chcesz?
My order Peaky Blinders.
Spoko, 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 spoko. No i się nie poskłada. O, patrz, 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 prawie.
Dobra, nie, bo coś zepsułem.
O, się przestraszyłem.
Tak się przygotowuję na Tauron Puchar Polski.
Coronavirus, coronavirus, lávense las manos, háganlo seguido. Coronavirus, coronavirus, pónganse
A ty jak wyzwalasz swoją energię? Czemu krzyczysz out, no? Czemu krzyczysz out? Tu się nagrywa. Kameruje się, kameruje się!
Na wstępie chciałem powiedzieć, że Justyna zapomniała, bo jak przedstawiała Mariusza... Nie, nie, nie powiedziałaś.
Powiedziałam.
Oczywiście, ale to miało być w formie żartu. W formie żartu chciałem powiedzieć, że też byłem z chłopakami w 2014 roku.
Jak ja grałem na tamtej hali jeszcze, to ty jeszcze grałem z Wice Kojstrą. Tak dawno to było.
Dawno to było?
Mati jeszcze był w Łodzi.
Wyce, najlepszy ten punktujący Ligi Włoskiej przyszedł do nas, Jacek.
Ale grał, co z tego środeczka?
Tak, on nie ma prawa w ogóle. On pokazał, że out, a ten się odezwał, że brali challenge. Nie ma prawa. Daj, bo ja mu powiem.
Ale on, siatka i on, czy jak?
Było on, piłka w siatkę.
No, czyli dobrze powiedziałem. No ale się na mnie spojrzałeś jak... Tak powiedziałem, że on, siatka, on. A ty się na mnie spojrzałeś jak...
Teraz to się rzuca, aha. Kłamie.
Dzisiaj się spotykamy na bardzo ciekawym przedsięwzięciu czytania dla dzieci.
Może być tak nawet jak chcecie.
Niekoniecznie.
Uśmiechu.
Chwili wytchnienia.
W nowym roku wszelkie pomyślności.
A co w ogóle robimy?
Dobre pytanie. Na przykład Jezus Maria. Nie wiem, no nie wiem, nie wiem. No nie, poczekaj. No. No nie zadawaj mi takich pytań.
Ja mam poziom hard, no ja to muszę wszystko mówić, Mateusz.
To będzie chyba jeden z krótszych odcinków.
Marian, powodzenia.
Aż trzech wychowanków Trefla Gdańsk gra na pozycji środkowych.
Właśnie kto?
No Seweryn i Jordan.
A ja, dobra. Myślałem, że właśnie, dobra, <laughs> sorki. Dobra.
Zastanawiałem się, co to za piękny głos.
Co? Dziękujemy ja? Czy razem? Dziękujemy za wasze... To już nie jest trudne. <laughs> To ładnie powiedzieć. Dziękujemy za wasze wsparcie.